Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, ostatnio opublikowałem dla was najgorszą talię, jaka tylko może być. I tam był Teemo, ok? Tam był Teemo i moi drodzy, dzisiaj Teemo też będzie, bo to jest e, tak naprawdę chyba najlepsza wersja tego Teemo z Caitlyn pod właśnie Freljord. I to jest bardzo ciekawe, bo ja o tym mówiłem w swoim poprzednim właśnie materiale, gdy nagrywałem ten najgorszy deck i wspominałem, że jest jeszcze jedna wersja, tylko nie wiedziałem, czy czy karty nie zostały wyłączone, które muszą znaleźć się. No i okazuje się, że ten deck jest, że sobie świetnie radzi, że są tutaj frostbite'y. Ja pamiętam, że kilka dni temu nawet chyba pojawiła się, nie wiem, czy to był stream, czy to był odcinek na YouTube, faktycznie przeciwnik po drugiej stronie stołu grał czymś podobnym, także moi drodzy, działa to, działa. Powiem wam kiedyś taką jeszcze ciekawostkę, zanim przejdę do prezentacji talii. Dawno, dawno temu, gdy Polacy jeszcze grali na turniejach yy, i była wersja taka, że tak powiem, krajowa. Byli trzej reprezentanci kraju i grali ze sobą, tak? I Polacy właśnie wybrali wtedy Teemo Caitlyn, Grzybki i wygrali, pamiętam tę grę. Także u mnie na kanale jeszcze takie gry stare, oldschoolowe z turniejów możecie znaleźć, które komentowałem specjalnie dla was. No dobrze, to taka ciekawostka, a teraz przejdźmy do prezentacji. Moi drodzy, żeby to jako, jako tako szło, i nie rozumiem, dlaczego tego tutaj nie ma, brakuje nam jednej bardzo... Znaczy domyślam się, czemu tej karty może nie być aktualnie. Nie mamy tej karty. Tę kartę faktycznie grało się, ona była mocna. Słuchajcie, dodam, dodam jedną sztukę, bo uważam, że ona jest tutaj, że tak powiem, ważna. I może tutaj szarlatańskiego. Aha, rozumiem, takie buty. Szarlatański uchodzi za tę kartę. Okej, w porządku, yy, nie ma problemu. Ale wiecie, co mnie dziwi? Że tutaj ktoś nie dodał ambitniaczki. Ambitnia... Ambitnia... Am... Ambitniaczka jest z Bandle City. Nie z Zaun, tak jak myślałem, jest z Bandle City. Okej, czyli wszystko się teraz zgadza. Czyli możemy przejść do prezentacji talii. Wspominałem wam dosłownie wtedy, jak oglądaliście mój materiał, jeszcze jest jedna artyleria pod pułapki, dlatego nie grałem wtedy Caitlyn, bo uważałem, że ona nie ma sensu. Skoro ta karta tutaj jest, no to sens nagle jest, prawda? Nie jest to no Noxus. Noxus czasem miał takie właśnie deki pod Tribama jeszcze, nie wiem, czy pamiętacie. Oj, tutaj myszka mnie... Wywaliło mi lora. No muszę wam przyznać, że takie kwiatki to mi się zdarzały może raz w całej gamingowej karierze runeterowej, żeby zawiesiło mi zupełnie grę. Naprawdę to niecodzienne, niecodzienne po uruchomieniu Caitlyn. Caitlyn nie będę uruchamiać, bo już wiecie, że to się źle skończy. Eliksir żelaza, ratujemy swoje karty, uruchamiamy artylerię, dlatego tak ważne jest, żeby najpierw umieścić kartę handlarza lub kartę drugiego handlarza. Co ciekawe, fajnie, że nawiązali, tu jest bomb błyskowych, a to jest grzybów, w sensie spoko, doceniam, nie?
Um, mamy Mystic. Mystic tutaj zawsze uważam, że to <laughs> trzeba mieć, po prostu. Trzeba mieć, koniec. Rozszczepia, żeby ratować Teemo, bo ten Teemo tutaj naprawdę może fajną robotę. Zobaczcie, taran, dobranie karty. I jeszcze ważna sprawa, jeszcze umieszczamy bomby, także Caitlyn naprawdę może tu fajnie uderzać. No i wiadomo, kontrujemy. Tutaj akurat Frostbite'y są bardzo dobre na smoki, bo smoki uderzenie, tak, zagrywacie Frostbite'a. No ale niestety Frostbite'y są aktualnie drogie, no bo ten, ten Frostbite'cik aż trzy punkciki. Możecie znaleźć naprawdę odmrożenie. Jeszcze taki. I szczerze mówiąc, ja chyba sobie nawet wezmę taką jedną sztukę. Mm, sztukę za... To jest bardzo dobra karta. Szarlatański wiemy, że musi być. Może zamiast dwójki. Może coś takiego. Ta uważam, ta jedynka czasem może być na wagę złota. No po prostu. Wierzę w to głęboko. Poza tym mamy e, bomby błyskowe, więc trzy H P jak najbardziej ok. Jak widzicie, to jest natychmiastowe, więc damy radę tak zagrać. Może nie będę uruchamiać tych kart, bo mam jakieś odczucie, że źle się to skończy. Dla wtajemniczonych bardzo dobra karta, mnóstwo kart, przeciwnik dobiera grzybki, rewelacja. Fałszywy jest tutaj po to, żeby uruchomić, no tak, już z automatu uruchomiłem tę kartę, e, po to, żeby trujący się pojawił, trujący combo, tak, handlarz i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy tutaj dostrojenia zestrojenia, bo tutaj ciężko byłoby o to. Kiedyś się grało tutaj, bo chyba to jest Zaun ta karta dwa jeden, co... O właśnie, naczelniczka kuźni. Ona tutaj wbrew pozorom może być bardzo okej. I zobaczymy, jak będzie śmigać ten deck. Jeżeli faktycznie zabraknie mi tych punkcików, zmienię, dam naczelniczkę i będziemy grać wokół niej, bo tak jak mówię, w ten matchup ona jest super. Fałszywy łąb, znacie szarlatański tutaj, żeby przede wszystkim dobierać te karty. Faktycznie pamiętam, gdy robiłem prezentację nowych talii, może nie tyle też talii, co kart, to mówiłem, szarlatański świetnie będzie działać właśnie pod dobieranka, tak? Bo pamiętajcie, wszyscy gracze dobierają. Nie wy, nie tylko on, tylko razem. To jest bardzo ważne. Kąsający, no intrygantka tutaj jest naszym ostatecznym win condition. Jeżeli jej nie będziemy mieć, no to dużo paliwa tracimy. No ale zawsze możemy liczyć na to, że dobierzemy tę kartę, plus potencjalnie przeciwnik sam się wcześniej wykruszy, bo ten Teemo może być ratowany. Co za tym idzie, Teemo może uderzać. Co za tym idzie, może być bardzo dużo grzybków. Także moi drodzy, zobaczę, jak się prezentuje ten deck. Ostatnio zaliczyłem nieprawdopodobną serię porażek i troszkę Runeterra mi zbrzydła. Kompletnie nie mogłem się odnaleźć, ale kto wie, może dzisiaj wrócę silniejszy, tak? No i ten deck, mówię, może być ok. Także jedziemy z rankiecikami. Ważna sprawa, jedna bardzo ważna sprawa. Deck miał około pięćdziesiąt trzy procent win ratio. Jeżeli miałbym wskazać, czy to dużo, czy to mało, to bym powiedział hmm, prawdziwe, fenomenalne deki, tak, które są niezbalansowane, to powyżej sześćdziesięciu. pięćdziesiąt dziewięć powiedzmy do pięćdziesięciu pięciu to jest naprawdę solidny wybór, tak, warto grać, żeby zdobywać po prostu rangę. No i spadek tam powiedzmy te pięćdziesiąt cztery, tak, pięćdziesiąt, to już jest taki, no jest ok, ale szału nie ma. No i jest, zobaczcie, niestety Teemo po drugiej stronie, nad czym ubolewam, bo trochę nas to kontruje. Bardzo dobra Caitlyn w ten matchup. Nie widzę kąsających. Czy to jest granie pod malmutację? Jeszcze Lulu jest.
No dobra. Fajnie byłoby, super byłoby, gdyby ten Teemo mógł zaatakować pierwsze tempo, to by nam dużo dało. No i niestety to jest troszeczkę dla nas kiepska i dobra sytuacja. Jeżeli ma rzut ciastem, mówi się trudno.
Kolejny dzień walki! Harcerz nigdy się nie podda! Mam zepsuć niespodziankę? O, idźcie beze mnie!
On nie wie, prawdopodobnie chce zagrać Norę. My zagramy po prostu mistyczny. Dude. Dude. No dude. What was that? No dobra, no co?
O, co my tu mamy?
Rzut ciastem Mystic zabija nas.
Badajmy to.
Bomby wypadają. Uważam, że te bomby nie powinny być dwa. Że ten efekt uderzenia jest mizerny. Mnóstwo nieuchwytnych kart. To jest w ogóle... Nie znam tego deku. Platyna jeden. No, muszę wam powiedzieć, że troszeczkę ubolewam nad tym, że przeciwnik takie karty ma, bo ja nic nie mogę na to poradzić, tak? Wszystkich kart oczywiście musiał być to Mystic, a nie cztery. Nie czwóreczka, nad czym naprawdę ubolewam. No i dalej ubolewam.
Chcesz grzybka? A może trzy?
Bomby nie wypadają. Ogólnie tutaj, patrząc na to, w jaki sposób on gra, oczywiście dwie karty bardzo ważne znalazł już, yy, więc mu to bardzo to pomoże. Musimy niestety zaatakować w ten sposób. Nie mam Frostbite'a, ale musimy narzucać presję, bo zaraz grę przegramy. I też trafił jedynkę, także no bardzo niefortunna gra, ale nic nie mogę na to poradzić. Mystic pewnie w cztery cztery. A tutaj rzut ciastem? Nie, no nie mam pojęcia, jak to będzie grane. Dwa Mystiki zużyte. Nie mamy zero, mamy zero grzybów. Zero, nul, nie ma nic, tak? Bomby błyskowe wszystkie dwie postaci mają. Nie mamy rzutu ciastem. Odzyskałbym wtedy karty. Nie ma sensu. Pff. Tutaj mamy eliksir. Tutaj mamy Mystika.
Jestem tym, co czyta.
Szału nie ma, trzeba się pozbyć tej karty. Bardzo dużo kart nieuchwytnych.
Trzecia sztuka potężnych portali.
Mm, ty masz Mystika, tak? Nie, to jesteś ty.
Tak szybko dorastają.
Mystic odzyskany, będzie kolejna karta. Um, mamy jeszcze jedną bombę błyskową. Poproszę eliksir. Nie, no czwórka, bo zaraz grę on wygra w takiej sytuacji. Bo dziewięć punktów to jest bardzo mało. Dwa mistiki zużył. Będzie też w następnej rundzie z naszej strony open. I zobaczymy, co się wydarzy. Jeżeli potraci tę kartę, będzie dobrze. Może być.
Uwaga na rower!
No, bardzo nietypowy matchup. W sensie nie widziałem takiego deku. Pięć grzybów gier, nie, gry nam nie wygra. Ale Frostbite'a mamy na kolejną rundę, więc wszystko gra. Wiecie, czego mi zabrakło w ten matchup i karta była obowiązkowa? Handlarza bomb błyskowych. Ale najwyraźniej jest na samym spodzie, tak? Bo faktycznie powiem wam szczerze, że to by się nam wszystko przydało. Najpierw oddamy mu ruch. Pozbyliśmy się większości kart. Ten kolega jest niestety poza moim zasięgiem. Jeżeli uzupełni stół z samymi nieuchwytnymi kartami, to będzie mały problem.
Najlepsza mamusia to ta niemilusia.
Chyba że... O, miałem rację.
Złoczyńcy, strzeżcie się, mamusia magnata.
Karta do bloku oczywiście. I mogę ratować moje karty. Tak, wszystko jest pod nieuchwytne. My się obronimy w następnej rundzie, chyba że tu będzie buff, to wtedy będzie problem. Ale jeżeli poleci buff, to też będzie dobrze. Że bomba błyskowa... Nie masz bomb? Nie. Ta gra byłaby skończona, gdybym ja mógł uderzyć wcześniej, tak?
Wydaje się, że zapodziałam gdzieś mm, samą siebie.
Um. Pauza.
Tak, smakowało fioletowo.
Pauza.
Nie spodoba im się to.
No to w drogę.
Zogromnienie!
Pyk.
Harcerz nigdy się nie boi!
Pyk. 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 Teraz. Pyk. Pyk.
Pyk. Pyk. Zostawię jednego Frostbite'a, gdyby miał jakiegoś chore, chorego buffa. Nie wiem, czy ten Mystic tutaj był potrzebny, bo to jest sześć H P. Grzybów mamy jedenaście, szału nie ma. Karty zaraz zaczniemy palić. Caitlyn też nie ma awansu, kurde bele. No ten Mystic nie wiem, czy nie, nie przesadziłem. Kolega ma osiem kart, więc moglibyśmy zagrać... No właśnie.
Myślisz, że mnie widzą?
Dwa Mystiki zużył. Pytanie, czy ma finishera w tym deku. Handlarz jest, wszystko jest. Teemo można uratować.
Zabawa na sto dwa!
O, niezła kolekcja!
Not bad, not bad. No i przy pięć H P wygram mu grę. Zużyte wszystkie buffy i nie próbował skończyć gry. No dobra, jest jak jest.
Portale, portale, wszędzie portale.
Dam im początek.
Spróbujemy wygrać Caitlyn. Spróbujemy wygrać Caitlyn. A zobaczymy, tak? Jeżeli zaczną grzyby wypadać, wszystko będzie fajnie. Jeden, dobrze. Jeszcze jeden poproszę. Caitlyn ma awans. No i myślę, że wygraliśmy grę.
Trening, jak mawiano, czyni mistrza.
Myślę, że możemy wygrać teraz grę. Pytanie, czy on może nas jakoś pokonać? Może bezpiecznie faktycznie? Aktywuj.
Nikogo więcej nie skrzywdzisz, Corrino.
Mm, Dopiero zaczęłam zbierać moje plony.
Bardzo trudny matchup, nieprzyjemny, niewygodny. Gra wygrana. Myślałem, że on daje mi Brauma, bo zazwyczaj gracze tak wysyłają Brauma w momencie, gdy e, no ja już wygrałem, bo ja mam teraz powolne zaklęcie, wygrywam grę. E, tak to trochę wyglądało, ale no daliśmy radę, to najważniejsze, idziemy z kolejną grą. Mono Shurima? Czy to jest Mono Shurima? To jest Mono Shurima? Nie, Mono Shurima by już wypadła karta, tak? O, teraz wypada. O. Ciekawe, nie, nie spodziewałem się zobaczyć coś takiego. Szczęście nam dopisuje, bo mamy combo.
Szybko!
Potrzymasz?
Pytanie, czy jest trzy jeden z podatnością w następnej rundzie, czy jakaś może tarcza magii? Kurde, nie wiem. <laughs> Teemo awans. Teemo awans, imagine. Teemo ma awans. Nie mogę niestety wokół Teemo zagrać. Nie mogę zainwestować tylu punktów z jednej prostej przyczyny.
Nie zorientują się, co się stało.
Bardzo, można bardzo, bardzo łatwo to skontrować ruchomymi piaskami, więc trzeba grać powoli.
Będzie bolało.
Pod nogami piach, a we włosach wiatr.
Kurde, szkoda, że nie rzuciłem najpierw trójki.
Chcesz grzybka?
To byłoby lepsze. I ruchome piaski byśmy skontrowali.
A może trzy?
To był misplay z mojej strony.
Słyszałem o tobie.
To był misplay.
Patrzcie na to! Nie mam hamulców.
Karty do bloku. Okej, w jakiejś tam, w jakimś tam stopniu to rozumiem. No, ale nie wiem, czy ty wiesz, ale ja tylko Teemo zaatakuję, kolego. Zagramy bezpiecznie jednego teamacza.
Rośnijcie wolne!
Zrobimy awansik sobie.
Prawdziwym sukcesem jest odpowiednie zasadzenie grzyba.
Musimy tutaj tak umiejętnie to zagrać, spokojnie. Też tę czwórkę już przygotować kolejną.
Gotowy do walki! Więcej grzybów!
No i to tempo, powiem wam, konkretne.
Żyjemy w świętych czasach!
Szkoda, że popełniłem jeden błąd, tak? Trójka tam była, powinna być pierwsza. Można to było lepiej ugrać, to prawda, można było. Cztery? Ej, to jest w ogóle jakaś palarka niesamowita. Czemu ludzie tego nie grają pod palenie?
Łampy lubią jordla w przebraniu.
A jordlowie w przebraniu lubią łąpy.
<laughs> Co ten Teemo?
Shurimo, twój imperator powrócił.
I'm not impressed.
Nasz błogosławiony wódz stoi pośród nas!
Uwielbiam zapach grzybów o poranku.
Mam jak blokować. On to przegrał. On, on nie, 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 nie wróci do tej gry. Aczkolwiek awans bardzo szybki. Tak byłby.
Rozkaz twego imperatora. Imię Shurimy.
Mam jeszcze Mystika, no mam całe combo, no mam wszystko, żeby to wygrać. O, Korinka.
O kurde. No ja, gość, ja gościowi współczuję w takiej sytuacji.
Więcej okazów do kolekcji!
Pozostaje mi jedynie współczuć. Szybko ta gra, szybko się ta gra skończy.
Niewierne stworzenie.
Nasze toasty ich zgubą.
Będzie bolało!
Nie przestawajcie!
Ile aktualnie? siedemdziesiąt dwa.
O co tu chodzi? Jeszcze nie wiem.
To będzie moje opus magnum.
Nie, szk- nie szkodzi, nie szkodzi.
Czy mogę liczyć na posłuszeństwo waszego Powstałem? A ze mną powstaje Shurima.
Nie szkodzi. Wszystko gra. Można było to zagrać lepiej, bo mogłem grać pod manę. Ale no, chciałem to skończyć. Chciałem już tę grę, że tak powiem, zakończyć. A miał osiemnaście kart. Wow. Ten deck jest niesamowity.
Udało nam się wspólnie!
Chodzi o to, że skracamy liczbę kart, więc jakby potencjalnie będzie więcej grzybków w talii. To jest, to jest bardzo dobry deck. Ciekawi mnie tylko jedno. Ile miał negacji? Jedną. No to powiedzmy, że prawie to wygrałem. Także jedziemy z trzecią i ostatnią grą. Aj, ale teraz jak o tym tak myślę, to przecież Maokai mógłby mieć turbo tempo. Turbo. To, to jest... Jeżeli ja jestem w stanie tyle wyklikać, to co dopiero Maokai byłby w stanie zrobić z tymi czwórkami. I dodajesz po prostu jak najwięcej palarki. To jest... Kurczę, to... to, o, to oj, oj, oj. Elitarnych to ja bym nie chciał... Dobra, powiem tak. Wszystko zależy od tego, jakie kolega będzie mieć tempo. Szukałem jednostek, bo potrzebuję spowolnić jego granie. No to jest trudny matchup. Kurczę, nie ma Mystika. Mystika też bym przygarnął. No i zobaczmy to tempo. To jest to wszystko, to, to, to chodzi o tempo.
Nowy rekrut melduje się!
No ale też będziecie wiedzieć przynajmniej, że nie da się wszystkich gier wygrać.
Prawdziwa bitwa!
Dzisiaj rzucam je cały czas na platyny jeden, ciekawe. Zazwyczaj jest to bardzo takie e, naprawione, tak bym to ujął. Jest, jest naprawione. Kowal. Kurczę, będzie kowal. No gram dwójkę, dwójkę, dlatego że ja nic więcej nie zrobię.
Ku bitwie!
Okej, to nie jest złe. To wbrew, wbrew pozorom jest nawet dla nas dobre. Jeszcze jakbym znalazł kartę za jeden. O właśnie, o właśnie.
Dyscyplina i stal!
Pięknie, pięknie. Spowolnimy zaraz jego tempo.
Moja podróż trwa dalej.
No ale jego tempo, zobaczcie, tak?
Zachowuj się.
Jeżeli chodzi o to, czy ten, czy ten, to raczej tak.
Koniec obijania.
Musimy się pozbyć jednej karty. Tutaj ta szóstka będzie nie, no, ogromnym zagrożeniem.
Teraz
Ale udało się pozbyć jednej karty i mamy trzy bomby błyskowe. I kto wie, może szczęście nam dopisze. Jeżeli miałbym wybierać, to zdecydowanie trzeba zrobić czwórkę tak. Tak, bo potrzebujemy kart do bloku.
Znam sposoby na więcej grzybów.
I trzeba niestety wymusić i grać pod Frostbite. No to jest moja jedyna koncepcja.
Ar, ar!
Możemy zaryzykować z Caitlyn i liczyć na bomby błyskowe.
przeczesuję teren.
Bo tych bomb trochę będzie.
Pułapka zastawiona.
Pięć bomb błyskowych, jedna karta. Uwaga. dwadzieścia pięć procent, jeżeli wypadnie. Udało się. Więc teraz spowolnimy jego szóstkę. No i jakoś to będzie. Jako, jakoś to ujdzie. Ale to i tak jest imponujące. On się zastanawia, czy szóstkę grać. Pięknie spowalniam jego granie.
Za sprawiedliwość! Za Demację!
No, że klikniemy po prostu tak. Pozbądźmy się tego Garena. Czy jest pytanie e, siła bohaterów?
Te łachudry zapłacą za to!
To jest ważne pytanie.
Eee, z drogi!
Może bomba wypadnie. Kurde, mocny jest ten deck. Okej, jest, jest mocny. No nic, trzeba grać powoli. Szkoda, że nie złapałem tej karty, no ale jeszcze bomby nie, bomby nie wypadły. No szóstka może się jakaś pojawić, obawiam się za to z wyzwaniem. To nam zeps- zepsuje szyki. Ciężki matchup, ciężko to idzie, no. Okej. Niestety tu będzie postrach, więc troszeczkę potracimy. Ale z drugiej strony on traci też karty. No jaka jest szansa, słuchajcie, że bomba błyskowa tu fajna wypadnie?
Pokażmy im, na co nas stać!
Kurczę. No zobaczymy, zrobimy tak. I zagramy tak.
Liczę, że bomba tu wypadnie i, i bomba nas uratuje wtedy.
O, ale nam obróciło!
No dobra, ale jak wygrać grę? Tu jest pięć grzybków zaledwie. A nie ma ani jednej artylerii, nie ma Teemo. Corina nie wygrywa.
Dałam z siebie wszystko.
Wow. Teraz Teemo to akurat mi przeszkadza. W obecnym rozrachunku. Ale jest, jest, jest tak, jest możliwość... Nie, Teemo i tak nie. Teemo może blokować tutaj. Czyli to jest do zrobienia. No ale szesnaście z drugiej strony. No właśnie tej karty się obawiałem, dobrana dosłownie przed chwilą.
Gotowy na wszystko.
No to, no to było niefortunne. Mam Frostbite'a. Zobaczymy, jak zagra. Okej.
Uformować szyk!
Idealnie sześć będzie. Idealnie będzie sześć, drodzy państwo.
Pancerz nigdy się nie boi.
No i modlimy się, bo jak... Jakbym dał radę, jakby nie miał tego buffa, którego ma w ręce, było w... Kurczę, bo mieliśmy combo już, zobaczcie, przygotowane. Teemo by uderzył, kto wie, może byśmy wrócili do tej gry. Szkoda. Za... Był dla mnie zbyt szybki, ta szóstka nie mogłem blokować. Wrócilibyśmy do tej gry. Były grzybki, uderzenie trzydzieści szesnaście. Byłaby szansa. Kurczę, szkoda. No ale no szczęścia nam troszeczkę jednak zabrakło w tej ostatniej gierce. I tak jestem za, a, zadowolony, gdybyśmy mieli Teemo Wirli, Teemo by atakował. No ale to jeszcze ten, jeszcze ten wpływ na domiar złego się pojawił. No niefortunnie, nie? To są takie mikro, mikro zagrania, nie? I, i ten... No szkoda, ale wydaje mi się, że byliśmy naprawdę blisko. Tyle ode mnie, trzymajcie się. Jo.